Fundacja Zmieńmy Świat powstała w 2002 roku. Pierwszym naszym celem i misją była humanitarna pomoc dla zwierząt, szczególnie dla kotów, ponieważ koty są naszą pasją i miłością i były naszym nadrzędnym celem. Potem oczywiście z czasem to się zmieniło, zaczęliśmy zajmować także innymi zwierzakami. Zajmujemy się także ekologią głęboką, ponieważ to, w jaki sposób traktujemy zwierzęta, łączy się z tym, jak odnosimy się do świata przyrody, natury, a więc wszystko jest to jedną całością. Koty są istotami bardzo delikatnymi, bardzo wrażliwymi. Dzieciakom nie trzeba tego tłumaczyć. Jednym z naszych działań, które od niedawna prowadzimy, to są koty i felinoterapia, czyli wykorzystanie kotów w celach leczniczych, terapeutycznych. Warto czasami posłuchać dzieciaka i zrobić mu tą wielką przyjemność, zgodzić się na adopcję kota albo psa, bądź też innego zwierzaka, z którym ta relacja tego dziecka jest jakaś szczególna, bo naprawdę to służy dzieciom. Znamy bardzo wiele rodzin, ogromną ilość, które przygarnęli kota. Obecność psa czy kota, czy innych zwierząt naprawdę wpływa pozytywnie na rozwój emocjonalny dzieciaka. Naszym głównym celem jest przede wszystkim jednak zmiana mentalności, aby to dobre traktowanie zwierząt wynikało z takiej głębokiej wewnętrznej postawy człowieka, czyli jego świadomości, rozumienia świata, jego stosunku do świata przyrody. Naszym głównym celem są właśnie akcje społeczne, informacyjne, które zmierzają do uświadomienia ludziom jednej podstawowej rzeczy, że każde stworzenie, każdy zwierzak odczuwa emocje tak samo jak my. Każde zwierzę odczuwa strach, ból, cierpienie, porzucenie, samotność, rozłąkę i utratę najbliższych. Zachęcamy do adopcji zwierzaków, do adopcji kotów. Koty są także doskonałym terapeutą dla osób starszych, samotnych. To jest filozofia Fundacji Zmieńmy Świat. Być odpowiedzialnym wobec zwierząt. Kto jest odpowiedzialnym wobec zwierząt i dobrze je traktuje, będzie takim także wobec ludzi. To wszystko się łączy. Jedna z naszych kampanii społecznych ma nazwę Ważniejsze od tego, co wiesz, jest to, co czujesz. Zachęcamy cały czas wszystkich do adoptowania kotów, do zmieniania przede wszystkim stosunków do kotów, bo koty się wiążą z wieloma uprzedzeniami i mitami, które nie są prawdą, które się nie sprawdzają. Bardzo często otrzymujemy zgłoszenia o rannych czy poranionych kotach znajdowanych gdzieś na terenie miasta albo poza miastem. Niestety często te zgłoszenia napływają do nas zbyt późno. Większość z tych kotów porzuconych, które są chore, poranione, to są koty, które ewidentnie kiedyś miały dom.
I niedawno odwiedzili nas uczniowie z gimnazjum numer 7. Większość tych dzieciaków nie miała nigdy jeszcze kota w domu. Dla większości z nich był to więc pierwszy kontakt, kiedy zobaczyli te koty takie poszkodowane przez los, jak Justysię Bezłapki czy Klementynkę. Ich pierwszym naturalnym odruchem było podejść, pogłaskać, przytulić się, ulżyć w ich cierpieniu. Czyli te lody zostały przełamane błyskawicznie w ciągu dosłownie kilku sekund. W ciągu roku organizujemy bardzo wiele kampanii społeczno-informacyjnych. Wspomniana już kampania Ważniejsze od tego, co wiesz, jest to, co czujesz. Kampania Szukam domu, tu chodzi o akcje adopcyjne. Mamy też kampanię, której przekonujemy, że kot i pies mogą wspaniale współistnieć w jednym domu i niekoniecznie jest tak, że pies nie toleruje kota i na odwrót. Absolutnie jest to mit. Prowadzimy także kampanię dotyczącą zwierząt lasu, w którym przekonujemy, że należy pamiętać, że kiedy wchodzimy do lasu, jest to naturalny dom dla zwierzaków i musimy tych mieszkańców lasu uszanować. Tych kampanii jest naprawdę bardzo wiele. Chciałbym też wszystkich serdecznie zaprosić do przyłączenia się do naszych akcji, do akcji charytatywnych na rzecz bezdomnych zwierząt i ludzi, ale także do uczestniczenia w naszych kampaniach społeczno-informacyjnych. Informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Tych akcji jest wiele. Można pomóc nam na bardzo wiele sposobów. Każde wsparcie jest ważne, każda złotówka jest na wagę złota, każda puszka dla bezdomnych zwierzaków jest bezcenna. Jeśli ktoś chciałby pomóc, prosimy o kontakt. Możecie Państwo nas oczywiście znaleźć na Facebooku. Wystarczy wpisać Fundacja Zmieńmy Świat. Także zapraszam na naszą stronę internetową. Także kontakt mailowy bądź też telefoniczny.